Obiecywaliśmy Państwu wiele razy, że będziemy mówić i tłumaczyć, jak rodziły się nazwy miast i miejscowości. No i teraz przystępujemy do dzieła. Żyjemy w Poznaniu, mieszkamy w Poznaniu, a Poznań to jest nazwa, która pochodzi od imienia.
E, tak, bo człowiek, żeby sobie utworzyć nazwę, to obserwował siebie, innych ludzi oraz świat, który go otaczał. W tym wypadku Poznań pochodzi od imienia Poznan i teraz będziemy musieli dociekać, z jakiego powodu. Ale ponieważ nie ma na YouTubie ani na Facebooku nagrań sprzed tysiąca lat, to oczywiście tylko będziemy domniemywać. Na pewno jednak jest to imię kogoś, kto był związany z Poznaniem, być może pierwszy jego właściciel, być może założyciel jakiejś osady, ale na pewno ktoś, kto sobie zasłużył, żeby zostać utrwalony w nazwie miasta. I to przez prawie tysiąc lat ta nazwa przetrwała do dzisiaj. I to jest coś znakomitego, że nikomu nie przyszło do głowy zmieniać nazwy i został ten Poznań, chociaż my już dzisiaj w tej nazwie nie widzimy e, imienia, bo jakbyśmy zobaczyli na przykład taką nazwę Jarosławiec, tak, to od razu się domyślają wszyscy, że tam pewnie Jarosław.
Albo Miłosław.
Albo Miłosław, jeszcze lepszy przykład, wielkopolska znana miejscowość, to też oczywiście podstawą jest imię człowieka, który tam żył i miał jakiś związek. To jest bardzo charakterystyczne.
Są też nazwy miejscowości, które kojarzą się z krajobrazem, na przykład Dąbrowa albo Pulko.
Oczywiście, bo z jednej strony ludzie siebie obserwowali, jak już powiedziałem na początku, a po drugie patrzyli, jak jest ukształtowany teren i co tam się znajduje. Więc jeśli rosły dęby, była dębina, to naturalną koleją rzeczy nazywano to Dąbrową. I rzecz charakterystyczna, pani redaktor, nawet jak tej Dąbrowy już nie było, bo została wycięta czy spłonęła, to bardzo często te nazwy zostają do dzisiaj i się utrzymują. A nawet jak to pole przestaje być polem, tak, bo zarosło, już jest lasem, to i tak nazwa pole nieraz może zostawać. Taka jest tradycja polskiego nazewnictwa. Rzadko się te nazwy zmienia, choć oczywiście przypadki zmian też się mogą zdarzyć.
Ale są też takie nazwy, które bardzo trudno nam wytłumaczyć. Na przykład Szamotuły.
Jest to przykład nazwy, która wymaga fachowej wiedzy i poszukiwań, i poszukiwań źródłowych.
No to bardzo prosimy.
Nazwa jest oczywiście średniowieczna. W trzynastym wieku już na pewno pojawiają się zapisy tej nazwy, chociaż oczywiście to nie wygląda tak jak w dzisiejszej ortografii Szamotuły.
I od późnego średniowiecza ta nazwa do dzisiaj przetrwała, choć się trochę zapis zmienił. Rzecz charakterystyczna, że ta nazwa pierwotnie, prawdopodobnie gdzieś w okolicach późnego średniowiecza brzmiała Samotuły, nie Szamotuły, tylko Samotuły i utrzymała się przez dłuższy czas. Dlaczego? Bo to jest właśnie związane z tym, o czym powiedziałem na początku, z etymologią, pochodzeniem. Dlatego, że te samotuły powstały z dwóch wyrazów. Po pierwsze samo, samo, człon samo i po drugie czasownik tulić. Samotulić, jakbyśmy tak przetłumaczyli te osiemset lat czy sześćset z dawnego na dzisiejsze. Dlaczego mówiono o kimś, że on jest taki samotulić, bo potem ta nazwa samotuły od samo i tulić przeszła na człowieka i stała się takim, taką nazwą przezwiskową. Kogoś zapewne przezywano od tych dwóch wyrazów samo i tulić, że on jest taki samotuł, samotuły.
A teraz jeszcze inna nazwa. Taka nazwa, która też budzi nasze no, różne wątpliwości. Mianowicie chodzi o Pleszew.
Pleszew. Zapewne Pleszew, bo wspominaliśmy o tym wcześniej i pani redaktor wyrażała wątpliwości. Bardzo ciekawa etymologia. Też oczywiście średniowiecze, trzynasty wiek i już ten Pleszew się pojawia, ale zarówno Pleszew, jak i Pleszow, albo nawet Pleszewo. W średniowieczu te trzy postacie, warianty funkcjonowały. Podstawą jest nazwa Plesz. Ten wyraz właśnie, bo od tego trzeba zacząć, żeby wiedzieć, co jest dalej.
Co to znaczy?
Wyraz pospolity plesz oznaczał miejsce niezalesione, łyse. Jak na górze nic nie rosło, to może, to pewnie Polacy dawniej mówili, że to jest plesz, takie miejsce łyse. I to plesz przeszło też na człowieka. O ludziach, którzy na górze, czyli na czupu głowy nie mieli włosów, też mówiono plesz, a potem do tego przezwiska plesz, człowieka łysego, dodano pleszew, to ten przyrostek czy morfem F, który zapewne wskazywał, że chodzi o człowieka o nazwisku Plesz, Plesz, który założył miejscowość, w związku z tym, a może, a może był właścicielem, stąd Pleszew, ale też nie jest to do końca pewne. W każdym razie zaczęło się od łysiny i człowieka, który był przesywany od tej łysiny pleszem, a potem, proszę bardzo, jakie piękne miasto nam się utworzyło, powstało.
Panie profesorze, myślę, że do tych spraw jeszcze będziemy nie raz wracać. Na razie bardzo dziękuję i do usłyszenia i zobaczenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Problem jest bardzo ciekawy.